Dzień dobry, Piotr Pilewski. Jesteśmy na konferencji SET Forum, a ze mną mój i Państwa gość Maciej Włodarczyk, kierownik Ośrodka Bezzałogowców, Bezzałogowych Lotów i Operacji U T M w Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to właściwie jest ten U T M? No bo ta pierwsza część związana ze stanowiskiem, no to jest dosyć jasna i o tych dronach za chwilę właśnie porozmawiamy, a U T M to co ten skrót oznacza?
U T M jest to skrót od U A V Traffic Management, czyli zarządzanie ruchem bezzałogowych statków powietrznych, rozumiane jako system, ponieważ rozwijamy systemy do tego, ale też jako proces, jako e, zestaw procedur, przepisów, którymi się posługa, posługujemy do wykonywania tego, e, zarządzania tym ruchem.
To tak trochę jeszcze wodze wyobraźni puszczając, skoro mówimy o zarządzaniu ruchem, czy kiedyś taki scenariusz na niebie i e, cytat na zasadzie jest tak duży korek jak na Marszałkowskiej. Istnieje takie ryzyko, że nasze niebo na takim poziomie no, do kilkuset metrów będzie się korkowało przez drony?
Miałem okazję to zaobserwować parę razy, chociażby słynne dawnie światełko do nieba, mm, niedaleko stąd. I rzeczywiście ilość osób, które chcą to dronami nakręcić, była tak duża, że na zgłoszeniach było widać jednego drona na drugim. Dlatego tak bardzo ważne jest to zgłaszanie lotu, żeby po prostu siebie widzieć nawzajem i ostrzec siebie, że uważaj, ja tu jestem z dronem obok ciebie.
Tylko pytanie, czy i na ile dzisiaj to polskie niebo jest bezpieczne?
Jest na tyle bezpieczne, na ile przestrzegamy przepisów. Powiem tak, jeżeli każdy by latał zgodnie z przepisami, które nie bez powodu mówi, że są krwią pisane, to nasze niebo będzie bezpieczne.
Jak wygląda w takim razie poziom świadomości, kompetencji osób, które korzystają z dronów i czy przede wszystkim tych przepisów e, przestrzegają?
Musimy sobie zdać sprawę, że od paru lat jesteśmy świadkami lawinowego wzrostu użytkowników dronów. Bardzo często idziemy do sklepu, kupujemy tego drona, a później dopiero zastanawiamy się, jak nim się lata. Te przepisy no, nie są proste. Im bardziej skomplikowany lot chcemy wykonać, tym te przepisy są bardzo zawiłe. Niebo, po którym latamy, jest usiane strefami. Co prawda my tutaj jako agencja wychodzimy z szeregiem narzędzi cyfrowych, które e, ułatwiają ten proces, ale jednak troszeczkę czasu trzeba poświęcić, zanim wsiądziemy na ten przysłowiowy rower i zaczniemy już płynnie jeździć. Więc generalnie jest duży napływ nowych pilotów dronów, którzy nie przestrzegają przepisów, latają jak chcą i oni mogą mieć wpływ na e, poziom bezpieczeństwa reszty lotnictwa, szczególnie tego nisko latającego.
Czy w takim razie przepisy związane z uzyskaniem licencji na latanie dronami powinny być bardziej wyśrubowane, zaostrzone, zmienione w takim kierunku, aby ten poziom bezpieczeństwa i kompetencji zwiększyć? I jeżeli tak, to jak to powinno wyglądać w takim modelowym przykładzie funkcjonowania, aby unikać różnego rodzaju sytuacji związanych z zagrożeniami, które się pojawiają poprzez niewłaściwą obsługę dronów i tak dalej?
Ja jestem wielkim przeciwnikiem dawania i odbierania, tak? Bo powiedziało się na podstawie europejskich przepisów, a nie można teraz tego wycofać. Jest szkolenie online'owe do podstawowego uprawnienia w pierwszej kategorii lotów, pierwszej z brzegu, tak zwanej Open. Takie szkolenie można zrobić bezpłatnie w Polsce, chociażby wchodząc na stronę drony kropka gov kropka p l. Jest tam szkolenie do uprawnienia, które zawiera podstawowy program. Moim zdaniem należałoby ten program na maksa naszpikować wiedzą i, i zrobić lepszy egzamin i pozostać przy tej formule, że podstawowe szkolenie online, oświadczenie, że potrafisz wykonywać operacje, natomiast powinno, powinien być większy nadzór nad tymi szkoleniami do tych uprawnień w wyższych kategoriach lotów.
Co dzisiaj tak naprawdę napędza technologię dronową, poza oczywistymi elementami, czyli konfliktu geopolitycznego i wojny, który mamy, ale wyłączając to, to jakie dzisiaj aspekty mogą napędzać rozwój z jednej strony technologii, a z drugiej strony też możliwości wykorzystania tych dronów w określonych dziedzinach. Z jednej strony rozmawialiśmy, czy też mówimy o przykładach związanych z wykorzystaniem dronów w biznesowych celach, ale też w na przykład transporcie leków, czy też między szpitalami istotnych elementów, nie wiem, wyposażenia medycznego załóżmy.
Znaczy zdecydowanie ten element wojny pokazał, jaki potencjał drzemie w dronach. Ja pamiętam, jak tylko się rozpatrzyło to u naszych sąsiadach, naszych sąsiadów, to drastycznie wymiotło wszystkie drony dostępne u nas, różnych firm, i te najbardziej popularne, i te mniej popularne. One jechały na front, rozpoczęły się zbiórki. Przerabiano te drony do działań militarnych, czyli zamiast obrotu kamerą, a kamerą w dół był tam na przykład już rzut jakiejś, jakiegoś ładunku wybuchowego. Teraz u, u strona ukraińska wyspecjalizowała się w przerabianiu dronach, w obsługi dronach i tak dalej. Także niewątpliwie wojsko napędza, wojna napędza ten rynek, ale przede wszystkim użycie drona staje się tańsze. Troszeczkę jeszcze nieznane, ale tutaj ten aspekt ekonomiczny jest zauważalny. Jest to zauważalne na przykład w branży filmowej. Kiedyś potrzebny był śmigłowiec z operatorem kamery z kamerą. Teraz tak naprawdę na każdym planie filmowym jest pilot drona. I tak też stopniowo w wielu sektorach usług, czy to w ratownictwie, czy w transporcie, o, o którym mówiliśmy, czy w nadzorze nad infrastrukturą, w leśnictwie. Tak naprawdę wykorzystanie drona jest ograniczone tylko wyłącznie ludzką wyobraźnią i zasobnością portfela inwestora, którego mamy. I naprawdę to będą bardzo ciekawe czasy, które nadchodzą. Ostatnio z takich ciekawych rzeczy, które... Ta praca jest fascynująca, ta, ta dziedzina jest fascynująca, bo, bo jest zaskakująca, jak, jak ona się rozwija. Ostatnio ktoś miał pomysł, że chciał w, flotą dronów, rojem, przepraszam, rojem dronów chciał monitorować e, miasto, sprawdzając, czy samochody po, u, uiściły opłatę za parking.